W minioną niedzielę odbyła się trzecia edycja otwartych mistrzostw Puław w wyciskaniu sztangi leżąc. Zawody zorganizowała Kuźnia Formy oraz Stowarzyszenie Sportowe Puławy. W zawodach brała udział młodzież, a także osoby dorosłe. Sztangiści byli podzieleni na kategorie wiekowe. Zadaniem zawodników w poszczególnych kategoriach wiekowych dla nastolatków i do 23 roku życia było zmierzenie się z ciężarem sztangi równym połowie masy ich ciała. Natomiast starsi, startujący w kategorii seniorskiej, musieli wycisnąć sztangę ważącą tyle samo, co ich własne ciało.
To wygląda dzisiaj, bo jest, jedni mają pół swojej wagi, inni mają całą swoją wagę.
To zacznę ja. Tak, ogólnie akurat jeżeli chodzi o ten aspekt, to powstało <laughs> małe nieporozumienie, także stwierdziliśmy, że wszyscy będą wyciskali połowę wagi swojego ciała. A dodatkowo dla tych chętnych pewnie zrobimy dodatkowo na koniec konkurencję, wyciskanie wagi swojego ciała. Tak, żeby wszyscy byli zadowoleni, no bo w końcu to ma być dobra zabawa i to są zawody dla ludzi, no to nie są mistrzostwa świata. Stawiamy na dobrą zabawę, no przede wszystkim.
No zabawa przede wszystkim, no.
No.
No dobra, właśnie. Zabawa, zabawa. Widzę kolejka taka, że jeszcze długo będą stali.
Znaczy, no ja mówię zabawa, ale widzę, że niektórzy to potraktowali to jak igrzyska śmierci jakieś, no nie?
Tak. To prawda, zawsze jest tak, że niby mówimy zabawa, ale też jest grupa osób, która zawsze bierze wszystko na poważnie, a jak nie pójdzie, to zawsze, aj, bo miałem kontuzję.
Że mocno się przygotowali pod to.
<laughs> Znamy to, nie?
Później są tłumaczenia. Dobra, panowie, powiedzcie, ile osób tak orientacyjnie w tej chwili macie na liście?
70, 70,
Myślę, że tak, około tego.
No to całkiem, całkiem przyzwoite zawody.
70. Spoko, no, spoko.
O, powiem, że nawet więcej niż myślałem, że będzie. Ograniczyliśmy do stówki, bo tyle dyplomów mamy. <laughs> Ale tak myślę, że przy tej 70 się zamknie. Także jestem zadowolony, tak.
Panowie, widzę sporo nagród. Rozumiem, że sponsorzy też dopisali, że wspierają was.
Puławcy przedsiębiorcy głównie, tak? A nie, tylko.
Nie, ogólnie to tak.
A nie tylko, nie tylko, przepraszam.
Mamy na pewno nagrodę dla kobiet. Muszę tutaj zareklamować koleżankę Ninę. Nina Gałka-Her, tam ma swój zakład fryzjerski. Naprawdę zrobiła super nagrody dla kobiet, bo to są kosmetyki, a główna nagroda ma takie head spa właśnie. Paweł Trepiak właśnie też wymianę oleju z filtrami. To też taka fajna nagroda, szczerze mówiąc.
To już dla facetów bardziej.
Dla facetów, oczywiście dla facetów. No i też mamy takiego partnera, jeżeli chodzi o suplementy diety. Hero Labs, dokładnie Muscle Power i tak naprawdę wspólnymi siłami myślę, że udało nam się stworzyć fajną, kurczę, imprezę z nagrodami. Każdy wyjdzie z czymś i będzie zadowolony.
No najważniejsze, my nie potrzebujemy za wiele do włosów, więc na szczęście dla facetów.
No nie, nie, ja już <laughs> za dużo nie mamy tych włosów.
No powiem sobie...
Znaczy, rozumiem, przestaliśmy się wszyscy oszukiwać, tak naprawdę.
Tak, dokładnie. No.
Ja jeszcze walczę.
Jeszcze ty walczysz, ale no, my już nie powalczymy za bardzo. Mówię.
No my się już pogodziliśmy ogólnie, także fryzy mamy tak rzeczywiście wyszukane.
No.
No.
Niedzielne zawody miały na celu popularyzację dyscypliny wśród mieszkańców, propagowanie zdrowego stylu życia i uprawiania sportu oraz integrację społeczności lokalnej.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.